Romanowskiego, to w zeszłym tygodniu niezwłocznie po uchyleniu immunitetu prokurator wysłał dwa wezwania. Jedno wezwanie było na dzień dzisiejszy na godzinę dziewiątą. Poseł Romanowski na to wezwanie się nie stawił. Natomiast jego obrońca nadesłał pisemne usprawiedliwienie tej nieobecności, wskazując, że ta nieobecność była spowodowana wcześniej zaplanowanym, dłuższym zagranicznym wyjazdem. Prokurator będzie sprawdzał, czy analizował i podejmie decyzję, czy to usprawiedliwienie jest należyte w rozumieniu przepisów Kodeksu Postępowania Karnego. Znaczy jest taka możliwość, jest to jedna z przyczyn, którą można usprawiedliwić niestawiennictwo, zwłaszcza biorąc pod uwagę w zasadzie niedługi okres między wezwaniem a terminem czynności. No, o dalszych krokach prokuratury na chwilę obecną nie informujemy.
Na kiedy jest to drugie wezwanie?
Tutaj też prokurator mnie prosił, żeby nie mówić, więc ja tego terminu podawać nie będę.
A dostosujecie się chociaż do tego dłuższego wyjazdu e, Romanowskiego, żeby aż wrócił.
Jak dłuższy?
Rozumiem, tak, tak, tak. Ten termin jest tak wyznaczony, że nie obejmuje już tego wyjazdu.
A te przesłanki formalne, o których wspominał pan mecenas?
Słucham?
Przesłanki formalne.
Znaczy, to jest to samo, co już było podawane wcześniej, a więc między innymi w zasadzie po raz pierwszy dzisiaj wpłynął wniosek o umorzenie postępowania w drodze procesowej, bo wcześniej to było mailem. Zostawało pozostawione bez rozpoznania, no bo to nie był w zasadzie wniosek. Yy, nie ma tam nic, żadnych nowych przesłanek formalnych. I natomiast wytłuszczone i podkreślone było uzasadnienie merytoryczne, gdzie wskazano tą przesłankę, która rzeczywiście może uzasadniać w sposób należyty niestawiennictwo, natomiast ocena tutaj w tym zakresie należy do prokuratora.
Czyli jak, jeszcze nie ma oceny tych formalnych przeszkód, o których pisał mecenas, czy są już? Oceny i odpowiedź prokuratury na te wnioski.
Znaczy, wie pan co, dzisiaj wpłynął po raz pierwszy ten wniosek o umorzenie. To jest jakby w sumie, bo ja widziałem to pismo, no to, to jest ta jedyna przesłanka formalna. No są też wnioski o wyłączenie, po raz pierwszy dzisiaj wpłynęły, ale odpowiadając na pana pytanie, nie, prokurator się jeszcze nie ustosunkował do tego. Natomiast to z całą pewnością nie stałoby na przeszkodzie realizacji tej czynności, jeżeli pan Marcin Romanowski by się stawił. Więc tutaj tak naprawdę, yy, znaczy to zostało, obrońca tutaj złożył, przynajmniej prawidłowo próbuje usprawiedliwić to niestawiennictwo, tak mogę to ocenić. Zarówno ten wniosek o umorzenie, Jak i wniosek o wyłączenie wpłynęły dzisiaj. Po raz pierwszy prawidłowo podpisany dokument wpłynął dzisiaj. Natomiast wniosek o umorzenie postępowania w żaden sposób nie tamowałby przeprowadzenia czynności. Z wielu powodów. No przede wszystkim to każdą czynność można by było w ten sposób zablokować. Prokurator oczywiście jak, w jakiś sposób się do tego odniesie, do tego wniosku procesowy. Natomiast to na pewno nie byłaby usprawiedliwiona przesłanka niestawiennictwa, fakt złożenia takiego wniosku o umorzenie postępowania. No my znamy oczywiście te przesłanki. No to, że immunitet, to, że wniosek o uchylenie immunitetu do Sejmu podpisał prokurator Dariusz Korneluk, no w żaden sposób nie powoduje, że ten wniosek, że to uchylenie jest nieskuteczne immunitetu, ponieważ tutaj wystarczającym jest, aby wnosił prokurator. Prokurator Dariusz Korneluk jest prokuratorem od kilkudziesięciu lat.
Czy jeszcze wracając do tego drugiego terminu, to jest ten tydzień, tak tylko orientacyjnie, czy następny, czy jeszcze nie?
No panie redaktorze, no później będziemy... Nie, nie, nie informuję, o, nie informuję.
Co w przypadku, jeżeli poseł Romanowski na tym drugim terminie się nie pojawi?
No to panie redaktorze, tu zależy od wielu okoliczności. Po pierwsze, aha, mogę też powiedzieć, że uważamy, że na ten termin dzisiejszy, dzisiejszy został zawiadomiony o tym terminie prawidłowo. To też jest istotne. Jeżeli będzie zawiadomiony prawidłowo i się nie usprawiedliwi, to sytuacja wygląda inaczej. Jeżeli będzie zawiadomiony prawidłowo, a się usprawiedliwi, to zależy, jak się usprawiedliwi. Więc na chwilę obecną nie sposób przewidzieć tych okoliczności i też tego oceniać. Zobaczymy, jaka będzie, jaka będzie, znaczy czy się nie stawi, zobaczymy. Mam nadzieję, że się stawi i będziemy mogli te czynności przeprowadzić.
A czy jeśli będzie celowo unikał?
Bo jak na razie, szanowni państwo, od kilku tygodni, a w zasadzie miesięcy, mnożone są różnego rodzaju przeszkody formalne, a jakby to meritum tej sprawy troszeczkę pozostaje w tyle, a chcielibyśmy się w końcu zająć tym meritum sprawy i żeby sąd na przykład mógł ocenić to meritum sprawy, bo cały czas są mnożone pewne przesłanki formalne, w naszej ocenie obecnie już zupełnie niezasadne.
Panie prokuratorze, też ta przeszkoda formalna w postaci niemożliwości postawienia tych samych zarzutów raz jeszcze, to też podnosi pan mecenas Lewandowski.
No to nie ma takiej przeszkody w przepisach. Jeżeli uznajemy, że czynność poprzednia była nieskuteczna, no to jest nieskuteczna, można ją ponowić na zasadach ogólnych. To tyle. No tutaj jakby normalna zasada obowiązuje, czynność się powtarza i tyle. Nie ma zakazu co do tego.
Czyli wszystko od początku jeszcze raz przedstawiamy za...
Znaczy to jest tylko i wyłącznie ty- przedstawienie tych samych zarzutów. One nie mogą być inne, ponieważ jest zgoda Sejmu i zgromadzenia właśnie na te zarzuty i ponowne przesłuchanie podejrzanego.
A czy hipotetycznie może być pan poseł raz jeszcze zatrzymany w świetle immunitetu parlamentarnego? Czy ten immunitet jest jednorazowy i został zużyty, czy ten immunitet jest stały? Znaczy utrata tego
Yy,
Jest na stałe.
immunitetu jest stała.
tak.
No to jest zagadnienie lekko problematyczne w mojej ocenie. Nie będę tutaj mówił, jak, bo nie mam tutaj takiego zdania wyrobionego. Prokurator zna problem i też decyzja należy do niego. Niewątpliwie został, został immunitet za pierwszym razem uchylony. Niewątpliwie jedno zatrzymanie nastąpiło. Natomiast tutaj decyzja należy do prokuratora. Problem jest nam znany.
Czy rozważacie w takim razie złożenie jeszcze raz wniosku do Sejmu o wyrażenie zgody o zatrzymanie i aresztowanie posła Romanowskiego? Bo to był oddzielny wniosek i zdaniem prezesa Naczelnej Rady Adwokackiej on został wówczas w połowie lipca
Wyczerpany.
Mhm.
skonsumowany.
Tak, ja znam to stanowisko, my je znamy, ale mogę odpowiedzieć wyłącznie tak samo, czyli to jest decyzja prokuratora, o której poinformuję, jak on tutaj tą ocenę prawną dokona. Jeszcze nie dokonał takiej oceny. Ja jeszcze raz mam nadzieję, że nie będzie potrzeby takiej oceny dokonywać, tylko podejrzany na ten kolejny termin po prostu się stawi i będzie można normalnie czynność przeprowadzić i podejmie merytoryczną obronę w tej sprawie. Tak, tak, tak.
Czekania w cudzysłowie na...
Ale technicznie absolutnie jest to możliwe. Można wyłączyć wątek tych trzech osób, skierować akt oskarżenia, można jakiś wątek umorzyć. Absolutnie to nie jest tak, że sprawa musi iść do sądu łącznie, bo w jakimś tam zakresie ona na pewno będzie jeszcze prowadzona przez dłuższy czas, ponieważ to jest duża sprawa, wielowątkowa. Jeszcze raz podkreślam, dotyczy dużego funduszu i jej działalności przez wiele lat.
Duża sprawa wielowątkowa, czyli może być kolejny wniosek o uchylenie immunitetu.
Czy ten drugi termin przesłuchania,
Oczywiście nie można wyłączyć kolejnych wniosków o uchylenie immunitetu w Funduszu Sprawiedliwości.
czy ten drugi termin został już z uwzględnieniem tego wyjazdu zagranicznego wysłany już panu?
Nie, ten
Prawidłowo został zawiadomiony, bo wcześniej obrona twierdziła, że o drugim terminie w ogóle nie wie nic.
Nic nie wie.
drugi termin był wysłany równocześnie, czyli w czwartek. Nie mam informacji, czy został Marcin Romanowski osobiście powiadomiony o tym terminie. No mamy poniedziałek. Jeszcze mamy trochę czasu. Z tego co wiem, to ten drugi termin, jak już powiedziałem, nie zahacza o ten wyjazd służbowy, więc mam nadzieję, że nie będzie tych przeszkód.
Hipotetycznie, gdyby Dariusz Barski umorzył to postępowanie, twierdząc, że jest prokuratorem krajowym właściwym, jak to mogłoby wpłynąć na to postępowanie?
Właściwym.
<laughs> Pan wybaczy. Dariusz Barski, tak?
Tak.
Ale gdzie miałby to umorzyć?
No, teoretycznie.
Pytamy teoretycznie, hipotetycznie, czy to w ogóle jest możliwe? No wiemy, że jest tutaj dwugłos.
No bo prezydent popiera Barskiego na przykład chociażby i będzie się
Tak.
Okej, czyli w domu by podjął decyzję o umorzeniu, tak?
sugerował jego decyzją. Może ma jakieś biuro przenośne.
Znaczy nie, no taka decyzja na pewno nie byłaby skuteczna, jeżeli chodzi o, pan pyta o prawną skuteczność. No ciężko mi się do tego odnieść, no bo w cudzej sprawie, tak, podjąłby decyzję w domu.
Jako prokurator krajowy, bo tak uważa, że pełni tę funkcję.
No dobrze, no to pozostaje mi to skomentować. Ta czynność nie byłaby skuteczna. Pan Dariusz Barski pozostanie w stanie spoczynku i nie może podejmować decyzji procesowych.
Panie prokuratorze, a... Reasumując jeszcze tylko pana Romanowskiego, dzisiaj nieobecny, ale usprawiedliwiony, zawiadomiony, czy nie usprawiedliwiony?
Tak. Nie, nie, panie redaktorze, ja nie powiedziałem, że usprawiedliwiony. Była próba usprawiedliwienia.
Tak, czy jak to?
Prokurator...
Czyli nieusprawiedliwiony jest dzisiaj.
A jak nie usprawiedliwiony, to jakie konsekwencje?
Wpłynęło usprawiedliwienie.
Tak.
I to takie usprawiedliwienie, które może być należyte w rozumieniu K P K, czyli długotrwały, wcześniej zaplanowany wyjazd zagraniczny. Bierzemy też pod uwagę krótki okres, no bo jednak zawiadomiony, wezwany w czwartek, dzisiaj jest poniedziałek,
Później.
To jest poza Europą wyjazd, czy...
do, na Węgry.
A, okej. Dobrze, a czy możemy zapytać?
Dlatego też nie jest tak, że uznaliśmy to usprawiedliwienie za należyte. Prokurator zweryfikuje też te okoliczności, czy są prawdziwe i podejmie decyzję, tak? Natomiast to będzie miało znaczenie w przyszłości, tak?
A co jeśli nie są?
Jeżeli nie jest, nie jest usprawiedliwione,
Mhm. Jeśli się okaże, że ten wyjazd to fikcja.
no to będziemy mieli nieusprawiedliwione niestawiennictwo, co może być przesłanką zatrzymania.
To jak to dzisiaj można nazwać i określić? Nie ma pana, y, który został wezwany.
Prosta sprawa, panie redaktorze.
Tak.
Prawidłowo wezwany, złożył usprawiedliwienie, prokurator oceni, czy należycie usprawiedliwił nie, niestawiennictwo.
Jeszcze nie ma tej.
Tej decyzji jeszcze nie ma.
Czy jest już postępowanie Wydziału Kontroli?